Mnie po prostu czasami nie puszcza, tak? Pole mnie nie puszcza. Więc jak jest jeszcze coś, to zauważyłyście, Panie, że to są takie momenty, gdzie jest to idealne trafienie, ale też są takie momenty, gdzie ja jakby badam teren, krążę, tak? I okazuje się, że jakiś kierunek w międzyczasie to nie jest ten właściwy, tak? To, to nie znaczy, że nie powinno tego być, bo dopiero jak krążymy pytaniami, to się okazuje, czy to jest właściwy kierunek. A czasami idziemy w jakimś kierunku, zadajemy pytanie i nic, nic się nie dzieje, tak? Nie mam wglądu. Czyli zadaję inne, ale cały czas to jest y, olbrzymi wysiłek, tak? Bo cały czas ja y, przeszukuję pole, tak? Cały czas zadaję pytania. To oczywiście ładnie wygląda, tak? Bo ja się uśmiecham i tak <laughs> dalej. Natomiast jest to ogromna praca i jeszcze dodatkowo dzieje się tak, że, że ja rozwiązania czuję w ciele, tak? Czyli rozwiązania pani Marleny, to kiedy już za chwilę ona to poczuje, to ja już to czuję. I wtedy wiem, kiedy jest to trafione.